Ładne rzeczy.
Co masz przeciwko mnie? Powinnaś być wdzięczna, że chcę ci pomóc.
Ja cię o żadną pomoc nie prosiłam. Sama zaraz znajdę Nalu i... Masz rację. Jestem niemądra. Cieszę się, że tu jesteś. I już wiem, jak możesz mi pomóc.
To świetnie.
Zaprowadzę cię do naszej wyroczni. Nazywa się Delfina. Dla niej nie ma tajemnic. Jestem pewna, że powie nam, gdzie jest Nalu. Problem w tym, że tylko syrenki wiedzą, gdzie jej szukać. No i jak wygląda.
To zapytajmy je.
Już próbowałam. To nie takie proste, one nie lubią poważnych rozmów. Można z nich wydobyć ważne informacje tylko jeśli zaproszą cię na podwieczorek. Gdy siedzisz u nich w domu i chrupiesz coś, masz szansę uzyskać jedną odpowiedź.
Świetnie, to co zrobić, żeby nas zaprosiły? Gdzie one mieszkają?
O, tutaj. Ale jadają wysoko nad powierzchnią wody.
Aha, teraz już wszystko rozumiem. Potrzebujesz mnie.
Nie skąd, po co? W końcu jakoś skłoniłabym syrenki do rozmowy. Prawdopodobnie. Wcale nie wiadomo, czy ci się uda. Musisz wiedzieć, że syrenki niechętnie przyjmują gości. Wolą się bawić na zewnątrz. Takie już są.
Przepraszam, czy mogłabym zaprosić Bibi? Ile tu owoców? Czy one są jadalne?
Prawie każdy z nich ma magiczną moc.
Serio? Ale jaką?
Każdy ma inną. Na przykład te zjedz jeden, a zaczniesz mówić wspak. A od tych całkiem byś wyłysiała.
Jaką te mają moc?
Przepiękne, prawda? Jeśli zjesz jeden z nich, poznasz prawdę o sobie.
A czy istnieje owoc miłosny? Mogłabyś poczęstować Nalu.
Co?
Zakochałaś się w nim, prawda?
No i co z tego? Przecież zwykłej syreny książę nie poślubi, tak to już jest w życiu. A zresztą on i tak chyba kocha kogo innego.
Naprawdę? Kogo? Bibi, nie! Bibi, mam nadzieję, że nie są trujące.
Nie, nie. One tylko...
Bibi!
Ricerca in vita capo
Fantastyczne.
Bibi!
No, witaj, kulka. Śliczna jesteś jak marzenie. A to co? Maleńkie, wszystkie wyglądacie po prostu bosko.
Jak długo to potrwa?
No, oby jak najdłużej.